To był najdziwniejszy makijażowy trik, jakiego próbowałam ever. Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś bez makijażu, a to oznacza, że będziemy się razem malować. Ale nie będziemy się malować tak jak zwykle, a będziemy się malować za pomocą najpopularniejszych trików makijażowych z TikToka. Filmy z trikami makijażowymi na TikToku robią niesamowitą furorę, dlatego dziś sprawdzę, które triki u mnie działają, a które się nie sprawdzają. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko tutaj wyjdzie, to oglądajcie oczywiście dalej. Pierwszy trik dotyczy makijażu brwi. Normalnie zrobiłabym to później, ale on jest bardzo specyficzny, bo polega na tym, żeby całą brew dokładnie wypełnić za pomocą cienia, a później wyrównać jej kontury, ścierając wszystko za pomocą mokrej chusteczki. Dlatego zrobię to przed makijażem twarzy, a nie tak jak normalnie bym to robiła po podkładzie. I pierwszym krokiem jest pokrycie brwi za pomocą podkładu. Robimy to po to, żeby cień dobrze się przykleił pomiędzy wszystkie włoski i następnie byle jak wypełniamy całość cieniem, tak żeby wszystkie luki między włoskami były dobrze pokryte. Użyję tutaj palety do brwi z firmy AFFECT, ponieważ tu mam dużo odcieni i na początek mojej brwi nałożę coś jaśniejszego, a przy końcu ciemniejszy cień, żeby uzyskać delikatny efekt ombre. Zacznę od jasnego cienia, blond. I następnie przejdę do ciemniejszego cienia, który nałożę na całą resztę. I pierwsze, co muszę Wam już tutaj powiedzieć, może to będzie działać, ale na pewno zużyjecie tutaj zdecydowanie więcej produktu do brwi, niż gdybyście robili to w tradycyjny sposób, nakładając produkt cienkim pędzelkiem. Teraz przeczesuję wszystkie włoski do góry, żeby odsłonił mi się kształt brwi, zanim to wszystko wyczyszczę chusteczką. I zobaczymy, co z tego będzie. Muszę Wam przyznać, że ten trik działa, ale jedyne, co mi się nie podoba, to, że na brwi jest tyle produktu. Normalnie tyle cienia nie nakładam na brwi i one wyglądają zdecydowanie lżej niż teraz, ale nie jest najgorzej. Następnie bierzemy korektor i czyścimy sobie przestrzeń pod brwią, tak żeby ją pięknie wyczyścić. Muszę przyznać, że nie wygląda to źle, pod warunkiem, że Wasza brew jest gęsta.
Bo tam, gdzie są włoski, tam cień pięknie się równomiernie rozłożył pod tymi włoskami i brew wygląda spójnie. Natomiast w miejscach, gdzie włosków nie ma, ja zawsze dokładam więcej produktu i robię taką delikatną imitację włosków, dorysowując cienkie kreseczki. Tutaj tego nie otrzymacie, więc w miejscach, gdzie Wasza brew jest bardziej łysa, ten efekt będzie delikatniejszy i dziura nadal będzie widoczna. Chyba że użyjecie bardzo ciemnego cienia, ale wtedy Wasze brwi będą super intensywne, a taki efekt też nie jest do końca fajny. Także nie jest źle, ale nie jest też idealnie. Na pewno nie będę z tego triku korzystać na co dzień. Drugi trik dotyczy nakładania podkładu na uprzednio przypudrowaną twarz. Nie jest dla mnie nic nowego, ponieważ taki trik pokazywałam chyba 4-5 lat temu na kanale. Podpatrzyłam go u Wayne'a Gossa, ale wtedy robiłam to troszeczkę inaczej niż tutaj na TikToku, bo nakładałam puder i od razu później aplikowałam podkład. Tu jest jednak inaczej. Najpierw nakładamy puder, później spryskujemy całość sprayem do utrwalania makijażu i dopiero na to nakładamy podkład. I wydaje mi się, że ta opcja będzie lepsza, bo ta poprzednia bardzo dobrze mi się sprawdzała. Niestety czasem jak przesadziłam z pudrem, okazywało się, że twarz wygląda trochę ciastkowato. A tutaj wydaje mi się, że tego unikniemy, więc próbujemy tego triku. Twarz mam już nawilżoną i następnie nakładam puder. Używam tutaj pudru Laura Mercier równomiernie na całą twarz. I następnie spryskuję całość mgiełką do utrwalania makijażu. I wtedy właśnie przy triku Wayne'a Gossa tego kroku mi brakowało, bo teraz czujesz, że twarz jest przypudrowana, ale nie jest taka sucha jak z pudrem i wydaje mi się, że w tym przypadku podkład nie będzie się ciastkować. Teraz dziewczyna mówi, żeby aplikować bazę, ale ja baz pod makijaż nie używam, więc od razu przechodzę do aplikacji podkładu. I wydaje mi się, że przez to, że twarz była uprzednio przypudrowana, podkład się lepiej chwyta i nie ślizga się tak na skórze i tym samym też będzie miał lepsze krycie. Tak, i zdecydowanie przy tym triku skóra wygląda obłędnie, dosłownie jak wyjęta z Photoshopa. Wszystko jest równomiernie, rozszerzone pory są ukryte, krycie podkładu jest troszeczkę mocniejsze. I ta opcja z spryskaniem twarzy po pudrze jest zdecydowanie lepsza, ponieważ czasem kończyło się na ciastku. Tutaj tego unikniecie, bo ten puder negatywnie nie wpływa na podkład nałożony później, a jednak stwarza taką barierę, która też pomoże Przetłuszczającej się skórze dłużej utrzymać mat w makijażu, ponieważ mamy pod spodem puder, który delikatnie to sebum zatrzyma i wydaje mi się, że jest to świetna opcja na większe wyjścia, kiedy chcecie, żeby Wasz podkład wyglądał olśniewająco. Trzeci trik znam doskonale i kiedyś z niego korzystałam, kiedyś pamiętałam, że to się sprawdza, a później jakoś od niego odeszłam, ponieważ z pośpiechu nie miałam czasu czekać, bo trzeba tutaj czekać, aż nałożony korektor delikatnie zastygnie, wtedy ma zdecydowanie lepsze krycie. Dlatego nałożę dzisiaj korektor z Golden Rose, jeden z moich ulubionych korektorów, numer 02. Nałożę go pod oko, delikatnie rozświetlę nim całą przestrzeń pod okiem. W międzyczasie nakładam jeszcze też korektor na powiekę. I bardzo mi przykro, ale te brwi mi się nie podobają, więc dorysuję sobie w międzyczasie kilka włosków tutaj w zewnętrznej części brwi, których niestety cień nie pokrył, bo jednak trzeba tutaj większej precyzji, żeby coś tutaj domalować, niż tylko nałożyć byle jak cień. Także do ogólnego zarysu brwi ok, ale jednak jak chcecie coś precyzyjniejszego, to bez kredki, czy bez pomady i pędzelka, czy nawet bez cienia i pędzelka się tutaj nie obejdzie. Minęły 2 minuty, teraz blenduję sobie wszystko. I zdecydowanie tutaj ten trik również działa. Korektor ciężej się blenduje na granicach, ale tym samym ma większe krycie i więcej go zostaje na skórze, bo on już się nie wchłania w gąbkę, więc ostatecznie uzyskujecie zdecydowanie mocniejsze krycie. Są to 2 minutki, które możecie poświęcić na wykonanie innej części makijażu, a naprawdę robią robotę i muszę do tego triku wrócić, ponieważ zapomniałam, jaki jest dobry. Kolejny trik dotyczy konturowania nosa i tutaj dziewczyna konturuje nos na mokro. Ja jednak sama bardzo rzadko korzystam z kremowych produktów do konturowania. Wiem, że Wy również częściej używacie bronzerów prasowanych, więc takiego dzisiaj użyję. Zrobię dokładnie to samo, ale za pomocą suchego bronzera. I polega to na tym, że najpierw konturujemy sobie intensywniej nos za pomocą bronzera. Tutaj na dole. Jedyne, na co widzę, że zwracają dziewczyny uwagę w tych TikTokach, to to, żeby góra nosa była ładna, czyściutka, żeby konturowanie było tylko po bokach. I tutaj również zakręcają to konturowanie, żeby nos był taki bardziej, nie wiem, zadziorny.
Teraz wygląda to trochę komicznie i bardzo intensywnie, ale zaraz to naprawimy, bo kluczowym jest tutaj kolejny krok. I to jest krok, który ja lubię robić, ale bez konturowania nosa za pomocą bronzera. Tutaj jest troszeczkę bardziej zaawansowana opcja i potrzebny jest Wam teraz puder, który ma kryjące właściwości. Ja używam pudrów prasowanych, bo one mi się lepiej sprawdzają. Gąbeczka, którą wcześniej nakładałyście podkład i teraz wszystko trzeba tutaj pięknie wyczyścić. Robimy sobie taki baking nosa. Robimy sobie taki wyszczuplający baking nosa. Od razu ten sam puder możemy nałożyć w skrzydełka nosa, ponieważ tam często się zbiera podkład i wtedy podkład będzie tam jeszcze lepiej utrwalony. I możecie również przejechać tym pudrem w większej ilości po okolicy pod oczami, tam gdzie macie największe zasinienia. Wtedy krycie również będzie tam zdecydowanie większe. Zostawiamy to na chwilę, ja w międzyczasie wykonturuję sobie twarz, bo jeszcze nie zdążyłam tego zrobić. Jeszcze bardzo istotną rzeczą, o której nie wspomniałam, jest to, że tego podkładu nakładanego na puder nie pudrowałam już drugi raz i absolutnie nie czuję takiej potrzeby, bo nic się tutaj nie klei. Bronzer na tym podkładzie się przepięknie rozciera, rozprowadza, nie robią się żadne plamy, nic się nie świeci, więc absolutnie nie czuję potrzeby pudrowania tego ponownie. I teraz zrobię to, co robię zawsze, czyli znów sięgam po kryjący puder i delikatnie odcinam sobie policzek. Czyli robię dokładnie to samo, co tutaj na TikToku dziewczyny robią na nosie. I teraz nadszedł czas na pozbycie się tego bakingu. Zaczynam od policzków, bo tutaj zależy mi na delikatnym efekcie, a następnie nos. Teraz jeszcze zostało nałożenie rozświetlacza. Nałożę odrobinę rozświetlacza z palety rozświetlaczy Kitulca. Od razu rozświetlę całą resztę twarzy. I teraz też widzę, że na tym podkładzie, który nie jest przypudrowany, zdecydowanie ładniej rozkłada się rozświetlacz. Tak prezentuje się wykonturowany nos. Ja muszę przyznać, że dla mnie ten efekt i tak jest trochę intensywny, ponieważ nie jestem przyzwyczajona do konturowania nosa, ale jak na razie jest to najłatwiejsze do wykonania konturowanie, jakiego próbowałam, także polecam sprawdzić. Dobrze, kochani, przechodzimy do kolejnego triku i tutaj w tym triku dziewczyna robi kreskę eyelinerem jednym pociągnięciem. I jest to eyeliner w pisaku. Nie wiem, czy jest to eyeliner zakończony gąbeczką, czy pędzelkiem, ale ja użyję tutaj eyelinera Eveline Precise Brush Liner i zobaczymy, czy mi się to uda. Zaczynamy od wyznaczenia jaskółki.
I kiedy jaskółka jest już wyznaczona, wystarczy jednym pociągnięciem narysować kreskę. Nie wyszło jednym pociągnięciem, ale kreska jest równa. Spróbujemy jeszcze na drugiej stronie. Albo jeszcze raz tu. Dobra, jedna kreska zrobiona. Nie było to jedno pociągnięcie, ale nie podpierałam sobie ręki, więc teraz mam wyżej lusterko. Podeprę sobie rękę i zobaczymy, czy wyjdzie lepiej. Tak samo zaczynam od wyznaczenia kształtu jaskółki. No i jedziemy. Jedno pociągnięcie to nie jest, bo przeszkadza mi mój nos. Ale tu już spokojnie możemy sobie wejść też jednym pociągnięciem, żeby to zaznaczyć, więc sposób jest bardzo fajny. Jedyne co, to musicie mieć eyeliner, który ma naprawdę giętką końcówkę. Wtedy kreska jest po prostu idealna, bez żadnych schodków. Kreski zrobione, może nie stworzyłam ich za jednym pociągnięciem, ale wydaje mi się, że jak jeszcze kilka razy popróbuję tego właśnie sposobu, to spokojnie mi się uda i na pewno ten trik ma sens, więc jeżeli macie w domu eyeliner z giętką końcówką, koniecznie musicie go sprawdzić i dajcie mi znać w komentarzach, kto z Was już tego triku używa, bo mogę się założyć, że są tu osoby, które robią kreskę właśnie w taki sposób. Kolejnego triku, słuchajcie, troszeczkę się obawiam, bo nie wpadłabym w życiu na podkręcanie rzęs w taki właśnie sposób, ale filmik na TikToku bije rekordy wyświetleń i rekordy polubień, więc nie mogę go tutaj nie wytestować. Polega on na podkręceniu wytuszowanych rzęs za pomocą strumienia suszarki. Czy działa? Zobaczmy. Mam przygotowaną suszarkę, oczywiście ustawiamy ją tylko i wyłącznie na zimne powietrze, żeby nie poparzyć sobie oczu, chociaż i tak wydaje mi się, że to nie będzie takie proste. I tuszujemy sobie rzęsy. Dopóki tusz nie wyschnie, suszarka nam je ułoży i one mają być podkręcone. Suszarka nie działa? Oh no! Suszarka nie działa! Dobra, jestem, teraz suszarka działa, więc wypróbujemy to na drugim oku, żeby sprawdzić, czy jakakolwiek różnica z niepodkręconymi rzęsami będzie widoczna. Więc jeszcze raz tuszujemy i szybko, szybko, szybko na zimnym powietrzu.
Działa. Słuchajcie, to działa. Polecam zamknąć oczy, żeby sobie ich nie wysuszyć. Ale kurczę, to działa. No zobaczcie sami, różnica. Oko podkręcone suszarką i oko niepodkręcone. Różnica jest kolosalna. Minęło dobre 5 minut, rzęsy są nadal podkręcone, nie opadły w porównaniu z drugą stroną, więc trik jest abstrakcyjnie dziwny, ale muszę przyznać, że działa. Kolejny trik widziałam nieraz na Instagramie, ale nigdy nie próbowałam go na sobie, więc nawiążę do filmu, który znajdziecie na TikToku. Ten trik polega na klejeniu rzęs od góry, ale nie kleimy paska rzęs klejem, tylko klej aplikujemy bezpośrednio na powiekę, jakbyśmy tworzyły kreskę eyelinerem za pomocą kleju do rzęs. I dopiero do tego przykładamy rzęsy. One się ponoć mają lepiej utrzymywać i lepiej aplikować. Czy tak jest? Sprawdźmy. Mam tutaj rzęsy firmy Ibra, to jest model 300 Glam. Oczywiście dotnę sobie zewnętrzne kąciki, bo one są bardzo, bardzo długie. Zawsze ważne jest, żeby najpierw przyłożyć rzęsy, żeby wiedzieć, ile odciąć. Odetnę sobie tutaj 3 kępki. Już słuchajcie, nie pamiętam, kiedy miałam klejone rzęsy od góry, bo normalnie robię to od spodu. Jeżeli mnie oglądacie, doskonale o tym wiecie. Jeżeli jeszcze tego sposobu nie znacie, to tutaj będzie o nim odcinek. To jest game changer, dosłownie. Ale do tego akurat sposobu, który dzisiaj testujemy, potrzebny Wam będzie pędzelek, to znaczy klej z pędzelkiem. Duo ma taki klej z pędzelkiem. Aplikujecie ten klej bezpośrednio na ten eyeliner w sumie. Tutaj widzę, że klej osadza się na rzęsach i będzie podobna historia jak przy klejeniu rzęs od spodu, kiedy klej aplikujemy też troszeczkę pod spodem, żeby rzęsy jeszcze lepiej się chwyciły. Ale sprawdźmy, czy to faktycznie jest takie łatwe. No rzęsy się od razu chwytają. Rzęsy się od razu chwyciły. Nie było tutaj żadnego problemu, żeby je zaaplikować.
Tak, to zaraz obok klejenia rzęs od spodu jest hicior. Czy działa? W 100% działa. Rewelacja. Nigdy tak łatwo nie kleiło mi się rzęs od góry. Natomiast mam dwie uwagi. Klej aplikowany na powiekę po wyschnięciu błyszczy, więc musicie to pokryć jakimś matowym cieniem, żeby tego błysku się pozbyć. Wtedy będzie to wyglądało jeszcze lepiej. Ale też musicie się liczyć z tym, że każdy gruby pasek rzęs klejony od góry jest nadal widoczny, więc zostaje Wam klejenie rzęs od spodu, jeżeli chcecie, żeby pasek rzęs był niewidoczny. Natomiast jeżeli należycie do tej grupy osób, która absolutnie nie potrafi sobie poradzić z klejeniem rzęs od spodu, to ten trik z aplikacją kleju na powiekę, a dopiero do tego rzęs będzie czymś, co odmieni Wasze życie pod kątem klejenia rzęs. Absolutnie. Rzęsy doklejone przez to, że te nie były podkręcone, opadają mi, to się trzymają zdecydowanie ładniej, bo tutaj rzęsy były podkręcone za pomocą suszarki, ale już ten temat pominiemy. Ostatni trik też już znam z Instagrama i nie mogłoby go tutaj zabraknąć, bo jest to jeden z najlepszych makijażowych trików, jaki odkryłam kiedykolwiek z internetu i polega on na wyczyszczeniu Waszych brudnych palet za pomocą mokrej chusteczki i okrągłego pojemnika. Ostatnio czyściłam za pomocą tego triku wszystkie moje palety, więc jedyna brudna paleta, którą znalazłam, to ta marki Kat Von D, już dość stara paleta, którą nadal mam i ona i tak nie jest jakoś ekstremalnie brudna, ale na pewno zobaczycie tutaj różnicę. I cały trik polega na tym, że bierzecie mokrą chusteczkę, owijacie w nią pojemnik, najlepiej okrągły, który nie ma żadnych wypustek, który jest płaski z jednej strony. Trzeba go owinąć dosłownie tak i za pomocą tego pojemnika czyścicie sobie całą paletę i to jest największy hit, jaki kiedykolwiek znalazłam w sieci odnośnie czyszczenia kosmetyków. Tak wygląda zużyta chusteczka, a paleta nie była jakoś super ekstremalnie brudna, więc jeżeli macie takie bardzo brudzące się, szybko brudzące się kolorowe palety, to zobaczycie taką różnicę i zobaczycie, jak to szybko się robi, że już nigdy nie zapomnicie o tym właśnie triku. I przed odkryciem tego triku, żeby wejść we wszystkie zakamarki, żeby wyczyścić przestrzenie pomiędzy cieniami, zawsze robiłam to patyczkiem kosmetycznym z alkoholem albo z płynem micelarnym i to zajmowało masę, masę czasu. Bardzo często też wsadziłam ten patyczek do cienia. Tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu, robicie to rachciach, bierzecie wszystkie swoje palety i macie je czyste dosłownie po 5 minutach. Jest to hit nad hitami. I tak prezentują się wszystkie TikTokowe triki, które dla Was przygotowałam. Większość z nich o dziwo się sprawdziła i jestem ciekawa, z których Wy już korzystacie, które są na tyle dobre, że wprowadziliście je do swojej makijażowej rutyny.
Czekam na Wasze komentarze, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z filmami. Dajcie mi znać, jakie filmy chcecie oglądać, bo filmy są dla Was. Mam nadzieję, że dzisiejszy film się fajnie oglądało i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się, pa pa.